I coś powiedzieć może. Zaczynamy podróż od ulicy Legnickiej. O, fajne miejsce, bardzo lubię je. Odprowadziliśmy tatę i
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
wyjeżdżamy przez rzeczkę Bystrzycę.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh,
Zapytałem panią, jadę do jakiegoś Gałowa, potem Lutyni, ale bardzo taka parkowa ścieżka na wioseczkę prowadzi. No przepiękna. No ale jednak trzeba założyć opony do gravela, żeby sobie spokojnie jeździć. Choć moje trzydziestki ósemki wytrzymują chyba wszystko, bo nawet czterdzieści kilometrów po kamieniach i żwirze przejechały.
you whip up my appetite. Don't leave me here high
O, dojechaliśmy na lotnisko. No i tak szukamy sobie alternatywnej drogi do Legnicy. Po jakichś wioseczkach wyjedziemy. Tak jakby na bok Wrocławia.
Don't leave me here high and dry. Oh, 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 oh.
Droga num- numer dziewięć, R dziewięć, niby rowerówka. I słaba, słaba trochę rowerówka. Nie wiem, czy widać, ale w oddali widać góry. O, wjechałem w coś fajnego. Jakaś przebudowana nowa droga rowerowa. Super. Zaraz sobie na nią wjadę. No teraz to ta R dziewięć wygląda klawo, tylko nie wiem, czemu goście tutaj jeżdżą tymi autami, jak to jest typowo zrobiona dla rowerzystów, ale jest słabe.
Wjechałem na nową drogę rowerową Michałowice, a przejadę się kawałek nią. Widzę, że tak ma z półtora kilometra na razie. Jedziemy.
Jedziemy sobie w stronę Strzegomia. Jest fajnie, pogoda jest w sam raz na jazdę. Nie ma deszczu, jest troszeczkę słońca, chmurki, ale miałem siedemdziesiąt kilometrów do Legnicy, a okaże się, że przejadę ze sto trzydzieści. Takie kółeczko fajne wyszło, może sto dwadzieścia. Zobaczymy. Wygląda jak jakiś puchowy miś. No, jesteśmy w domu. W dawnym, starym domu.
Baby, you give me ice and fire.
Moja była szkoła podstawowa.
You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
Udało się.
Baby, you give me midnight.